Ludziom wydaje się, że w końcu, kiedy wystarczająco się dowiedzą, mogą przestać się uczyć. Ja uważam, że to jest całkowicie odwrotnie. Nigdy nie powinni przestać się uczyć, bo w taki sposób właśnie osiągną rezultaty. Rynek nie stoi w miejscu. To, co działało rok temu, nie będzie działało już teraz. Każda nowa umiejętność, której się nauczysz, edycja, copywriting, rozmowy sprzedażowe lub prezentacja oferty może dołożyć kolejne pięć, dziesięć, pięćdziesiąt tysięcy złotych do Twojego portfela. Im więcej wiesz, tym szybciej rozwiązujesz problemy, co pozwoli Ci rozwijać się szybciej od Twojej konkurencji. Wiedza również zwiększa pewność siebie, dzięki czemu ludzie będą częściej kupowali i bardziej nam ufali. I najważniejsze to rozwój nie kończy się na pieniądzach, ale sądzę, że umiejętności biznesowe i prowadzenie biznesu to najlepszy sposób na rozwój siebie jako człowieka. Więc traktuj naukę nie jako dodatek do swojego biznesu, ale jako jego podstawę. Bo nawet jeżeli stracisz wszystko, jeżeli masz umiejętności, możesz to wszystko odbudować, tak jak ja trzy razy.